Jeżeli chodzi o cyberliteraturę czy cybertekstowość, cybertekst, no jest to pojęcie już funkcjonujące od właściwie dawna, bo zaproponowane przez Espena Aarseta w dziewięćdziesiątym siódmym roku, więc już troszeczkę lat ma. Jest to literatura, która wymaga nietrywialnego, niebanalnego wysiłku do tego, by ją odczytywać w takim ogólnym zarysie. Jest to kategoria dosyć szeroka. W jej ramach znajduje się literatura elektroniczna i to pojęcie jak gdyby jest bardziej powszechne, bardziej funkcjonuje, jeżeli chodzi o środowisko badaczy, twórców, artystów związanych z literaturą elektroniczną właśnie. Czasami się jeszcze zamiennie mówi o literaturze cyfrowej i najogólniej rzecz ujmując, bardzo w takim uproszczonym modelu, literatura elektroniczna, czy jakkolwiek byśmy to pole literatury nie nazywali, jest to literatura powstająca, funkcjonująca i czytana w środowisku cyfrowym, czyli na przykład na urządzeniach elektronicznych, wykorzystująca możliwości, które te urządzenia czy to środowisko daje. I takim upraszczającym kryterium, które można czasami w taki bardzo potoczny sposób zastosować, to jest kwestia tego, że literatury elektronicznej nie da się wydrukować. To znaczy po wydrukowaniu tekstu ten tekst przestaje posiadać te właściwości, które ma na ekranie komputera czy urządzenia elektronicznego i już nie jest tym samym, jest zupełnie inaczej odbierany. Jeżeli chodzi o treść, zasadniczo ona schodzi troszeczkę na drugi plan. Oczywiście można by rozpatrywać różne aspekty literatury elektronicznej, głównie się kładzie nacisk na aspekt technologiczny, czyli jak ona funkcjonuje, jak ona wygląda, jakie właśnie właściwości urządzeń czy środowiska cyfrowego aktualnie wykorzystuje, bo to się zmieniało też, bo to jest ściśle związane z rozwojem technologicznym, więc biorąc pod uwagę rozwój czy to sieci internetowej, czy komputera, czy urządzeń mobilnych, internetu mobilnego i tak dalej, i tak dalej, to pociąga za sobą również zmianę tej literatury, więc jak gdyby tu ten aspekt technologiczny jak gdyby też się y, zmienia. Jest jeszcze aspekt estetyczny, on jest właśnie bardziej związany z tym, jak funkcjonuje dany utwór cyfrowy jako dzieło sztuki, ale to też jest osobna rzecz. No i ten aspekt treściowy, on schodzi troszeczkę na dalszy plan, ponieważ w wielu przykładach nie jest istotne, o czym dany tekst opowiada, a czyli są takie teksty, w których to jest bardzo ważne, ale są takie przykłady, w których to nie jest istotne, ponieważ sprawdza się możliwości, jakie stoją przed tekstem, czy sprawdza się możliwości, jakie czytelnik, czy właściwie odbiorca tego tekstu może wykorzystać, jakie może szanse zrealizować, żeby, jeżeli chodzi o odbiór tego, tego tekstu. Czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o treść, często są to teksty autotematyczne, zwracające uwagę na sam, same na siebie, lub poruszające kwestie, ja bym to określił mianem kwestii obyczajowo-społecznych, czyli uwikłania człowieka w świecie, niekoniecznie w świecie cyfrowym, ale w świecie w ogóle.
i jak gdyby podkreślające jego zagubienie czy jego uwikłanie w takiej niejednoznacznej, wielowarstwowej, wielopoziomowej rzeczywistości, ponieważ ta literatura też po trosze tym się cechuje, że jest właśnie wielopoziomowa, wielowarstwowa, przenikająca różne media, różne sposoby opowiadania, więc jak gdyby tutaj zarówno forma, jak i treść idą w parze, są nierozdzielne i tak naprawdę przenikają się. Literatura elektroniczna jest w takim stanie ciągle rozwojowym, to znaczy jest, cechuje się procesualnością, czyli cały czas się zmienia, dlatego że technologia się zmienia, tak? Czyli y, oczywiście moglibyśmy tworzyć utwory w ten sam sposób, jaki tworzono na przykład w latach dziewięćdziesiątych, y, ale to jak gdyby zatrzymujemy się ciągle na tym etapie. Zresztą podobnie można by patrzeć pod względem technologii, jeżeli chodzi o drukowanie książek, tak? Od przejścia od druku offsetowego do druku cyfrowego i tak dalej, i tak dalej. To, ale to są takie już szczegóły, które y, można powiedzieć dla wtajemniczonych. Więc jak gdyby ta literatura się zmienia, zmienia się do niej podejście, więc jak gdyby trudno ją uchwycić w jednym momencie i powiedzieć, taka ona jest, dlatego też trudno jak gdyby ją zdefiniować, bo sama literatura elektroniczna datuje się jej początki na lata pięćdziesiąte, kiedy się w ogóle pojawiły komputery, ale tak naprawdę można powiedzieć, że taki rozkwit dosyć zasadniczy ma od lat dziewięćdziesiątych, od początku, od połowy lat dziewięćdziesiątych, więc właściwie to już jest dużo, dosyć dużo czasu. Uznawany za pierwszego takich twórców literatury elektronicznej Christopher Strachey, który w latach pięćdziesiątych pracował na superkomputerach, właściwie służących raczej do bardzo skomplikowanych obliczeń, czy przemysłowych, czy wojskowych, czy badawczych, w ośrodkach badawczych na przykład. No, nie był człowiekiem, który tak po prostu miał komputer, stwierdził, że chce coś napisać i wykorzystam ten komputer do tego, tylko po prostu korzystał z tego komputera prymarnie w zupełnie innych celach, ale po godzinach czy dodatkowo stwierdził, że można sprawdzić, czy ten komputer pozwoli zrobić coś innego. No i on akurat stworzył generator listów miłosnych, czyli stworzył program, który generował takie teksty właśnie. To lata pięćdziesiąte. To później tam po drodze jeszcze się wydarzały różne rzeczy, ale w latach dziewięćdziesiątych wraz z pojawieniem się szeroko dostępnej sieci internetowej i komputerów osobistych, kiedy już właściwie myślę, że większość osób mogła sobie już na takie komputery pozwolić. Tutaj mówimy o Stanach Zjednoczonych głównie, bo tam ta literatura rozwijała się i rozwija najprężniej. Pojawiały się osoby, które wyznaczały pewne trendy. No i tutaj tych przykładów jest mnóstwo, ale myślę, że taki przykład, który myślę, że w Polsce może być bardziej może rozpoznawalny, to jest Michael Joyce, uznawany za prekursora i twórcę pierwszych powieści hipertekstowych. Znaczy on nie był pierwszy, który w ogóle wymyślił hipertekst i który jak gdyby wymyślił taki sposób opowiadania, ale on jak gdyby wybija się w pewnym sensie wśród innych. Może też ze względu na to, jeżeli chodzi o Polskę, dlatego że obie jego powieści, Popołudnie pewna historia i Zmrok Symfonia, zostały przetłumaczone na język polski, więc można je też przeczytać po polsku. Ale jest wielu innych twórców, których można wymienić, którzy łączą jak gdyby funkcje twórców i badaczy, jak chociażby Nick Montfort, który tworzy bardziej już w takim duchu programistycznym czy generatywnym, czyli tworzy coś, co generuje tekst, niekoniecznie on ten tekst tworzy i tak dalej. Myślę, że też dosyć istotne są takie grupy całe, bo tak naprawdę działalność, tworzenie literatury elektronicznej często odbywa się w zespołach, dosyć takich, można powiedzieć, mniej lub większych grupach, które no jakby dzielą się obowiązkami, bo samo napisanie tekstu to nie, nie wszystko, trzeba jeszcze wiedzę programistyczną na przykład, żeby coś zaprogramować. Więc warto też zwrócić uwagę na, na pewne grupy. Jako przykład podam jedną z takich prekursorskich grup, jeżeli chodzi o cyberpoezję na przykład w Polsce, to grupa tak zwanych perfokarcistów, czyli Perfokarta, czyli, czyli grupa, która jakby nadawała trendy, jeżeli chodzi o zajmowanie się poezją w świecie cybernetycznym. To nie jest tak, że nagle, jeżeli mówimy o cyberpoezji, to jest zupełnie inna poezja niż ta, która powstała. To jest nadal poezja, tylko wykorzystująca zupełnie inne możliwości. Tak samo literatura elektroniczna nie traci nic ze swojej literackości, dlatego że staje się elektroniczna. Chociaż akurat czasami są takie przykłady, które są troszeczkę na granicy. Więc to jest gdyby coś, co, co jak gdyby rozszerza tę kategorię i są takie przykłady, tu może troszeczkę klamrowo wrócę do tego, co powiedziałem na początku, czyli w odniesieniu do cybertekstowości, do cybertekstu, bo kategoria cybertekstu dotyczy również tekstów nieelektronicznych. I to trochę nawiązuje do tradycji, na przykład właśnie tych futurystycznych, czy, czy, czy początkowo, po, z początku dwudziestego wieku, kiedy książka jako książka, jako przedmiot miało istotne znaczenie, czy tekst, wygląd tego tekstu, rozmieszczenie liter czy wyrazów na przestrzeni kartki i tak dalej, i tak dalej, bo jeżeli sobie przypomniemy ze szkoły, z lekcji języka polskiego wiersze futurystyczne, gdzie te litery wędrowały po kartkach, jedne były większe, inne mniejsze i tak dalej, i tak dalej. Są to rzeczy znane i wykorzystywane w przypadku literatury elektronicznej, tylko jest dodatkowy aspekt, który jak gdyby wyróżnia tę literaturę od tamtej, taki, że coś może się poruszać realnie, może się poruszać. Nie musimy sobie wyobrażać tego ruchu, bo on występuje realnie, bo widzimy go na ekranie lub my na, na przykład go powodujemy, bo poprzez interakcję z tym tekstem wpływamy na to. Ale jeszcze dodam jedną rzecz, że w tym przypadku powstaje wiele dzieł czy wielu utworów zaliczanych na przykład w Polsce do kategorii liberatury. Jest to pojęcie ukute przez Zenona Pfeiffera i Katarzynę Bazarnik, czyli książki totalnej, literatury totalnej, w której autor ma władzę nad wszystkim, czyli na przykład nad krojem pisma, nad papierem, nad wyglądem książki, nad formą, nad formatem i tak dalej, i tak dalej, nad wieloma elementami, nad którymi wcześniej na przykład, czy obecnie również mają władzę wydawcy, tak, redaktorzy i tak dalej, i tak dalej. I to również oznacza wolność książki, czyli uwolnienie książki, tekstu z ram, właśnie szpalty tekstu, czyli jak gdyby pozwolenie literom wylewanie się poza margines, wychodzenie poza książkę, rozkładanie się książki w różne dziwne strony i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak gdyby powodowanie takiej sytuacji, w której czytelnik jest w sposób nieoczywisty wprowadzany w nową sytuację, do której zasadniczo nie jest przyzwyczajany, bo jak otwieramy książkę, wiemy, czego się spodziewać, tak? Że otwieramy ją w określony sposób, czytamy tekst w określonym kierunku i tak dalej, i tak dalej. A taka literatura, zarówno liberatura, cybertekst czy literatura elektroniczna, powoduje zawieszenie tego momentu i wprowadzenie czytelnika w no, zdziwienie, zaskoczenie, osłupienie.